Dobry wieczór, 13 maja to data rozpoczęcia dzisiejszego Grand Prix, Grand Prix Włoch, dziewiąty wyścig w sezonie trzecim. Zapraszamy bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiejszy wyścig będą komentować Heikki Heikson wraz z...
Z Maciejem Mohito. <laughs> Witam serdecznie.
A to może ja też powinienem się z imienia i nazwiska, z imienia przedstawić. To Sławomir Heikki Myszkowski oraz...
Maciej Mohito Młynek. W sumie.
O, teraz to pięknie wyglądało. Zapraszamy bardzo serdecznie.
Tak jest.
Zapraszamy na 18-minutowe kwalifikacje oraz oczywiście 50% wyścig. 15 zawodników w stawce. Zobaczymy, kto najlepiej sobie poradzi, bo tutaj Monza jest jednym z tych ulubionych torów stawki. Jeśli mógłbym ciebie spytać o wrażenia z tego toru, to bardzo proszę, bo często na pewno bywasz akurat tutaj.
No, tor Monza sam w sobie jest dosyć przyjemny do jazdy, tak jak wspomniałeś, kierowcy zazwyczaj go lubią. Wyścigi również mogą być ciekawe ze względu na to, że jest bardzo dużo długich prostych, więc może dochodzić do dużej ilości manewrów wyprzedzania. No i myślę, że z tego tylko powodu ten wyścig może nosić miano jednego z najciekawszych potencjalnie w całym sezonie.
Już pierwsi kierowcy wyjeżdżają z alei serwisowej. Co ciekawe, w sezonie drugim udało się tutaj wygrać w Wazie, kiedy jeszcze jechał w Ferrari. Za to pole position wywalczył Dax. Z tego, co udało się dowiedzieć nam przed wyścigiem, Dax oraz Partek planują dzisiaj start z ostatnich pozycji. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy rzeczywiście dotrzymają, że tak powiem, obietnicy. No i cóż, miejmy nadzieję, że tutaj będzie bardzo sporo rywalizacji. Mamy nowych zawodników na torze, między innymi Liseł, który jest nowym rezerwowym w stawce, dołączył na dwa ostatnie wyścigi. Zobaczymy, jak będzie się spisywał ten zawodnik. Dzisiaj jedzie w Haasie. Haas ma dwóch nieobecnych zawodników i Żelazny, i Iwo mają niestety problemy zdrowotne, także jak najszybszego powrotu do zdrowia życzymy obydwu panom. Jeśli chodzi o kolejnego zawodnika, mamy także w stawce Grajka Play. W tym momencie jedzie w Red Bullu, jest to nowy nabytek tego zespołu i będzie razem z Marianem kończyć ten sezon trzeci. Zobaczymy, czy uda się podskoczyć w klasyfikacji zespołów, bo No te jakby sytuacje właśnie w klasyfikacji zespołów jeszcze się do końca nie rozwiązały. Racing Point 200 punktów, Mercedes 180 na drugim miejscu. Red Bull cały czas musi bronić się przed Haasem i w zasadzie od tego dzisiejszego wyniku we Włoszech będzie zależeć. O, żółta flaga teraz i to był Marian. Także Marian najprawdopodobniej wyruszy z ostatniej pozycji, chyba że Partek i Dax zdecydują się popełnić jakiś czyn, za który otrzymają dyskwalifikację. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I mamy pierwszy czas Hennessy, minuta 22:29.
Kolejny z czasem Rudy, minuta 19,8. Rudy również się odgrażał przed rozpoczęciem transmisji, że on tu celuje dosyć wysoko, gdyż myśli on o tym, że jego czasy mu na to pozwolą. Jak na razie spośród czterech kierowców, którzy nabili czas okrążenia, już teraz pięciu, jest najszybszy i nawet jest szybszy od Daxa o 0,1 sekundy.
Tylko Daxowi i Rudemu udało się zejść poniżej minuty 20. Poniżej minuty 21 tylko trzem kierowcom. Condilele dołączył właśnie do tej dwójki, którą wcześniej wymieniłem. Za nimi Driver Carrixen, dalej Hennessy, Alu, Liseu, Inquis. Grajek znajduje się w alei serwisowej, nie zdecydował się na kończenie okrążenia pomiarowego. Remik jedzie aktualnie na oponach najtwardszych, Nidi na softach, będzie chyba rozpoczynał teraz okrążenie. Partek jest na wyjazdowym, a Mr. Ziut wydaje mi się tutaj jedzie właśnie okrążenie pomiarowe.
Na swoim outlapie jest też Bartek, jedzie na medium, a my tymczasem tracimy sesji Kariksena. To jest drugi kierowca, który wycofuje się. Niestety nie widziałem, czy z powodu wypadku, czy z powodu świadomie podjętej decyzji. Tak więc Kariksen, tak jak powiedziałem, drugi kierowca, który nie kończy nam kwalifikacji i widziałem teraz przed chwilą rozbity bolid na wyjściu z szykana Ascari, tak więc wydaje mi się, że to chyba nie była świadoma decyzja kierowcy Renault. Tymczasem drugi kierowca Renault, Remik na hardach, kończy kółko, ale zjeżdża do boksu, ponieważ miał uszkodzone przednie skrzydło, więc nie kończy on swojego okrążenia na hardach.
A możemy sięgnąć pamięcią też do sezonu pierwszego. Tam doszło do ciekawej rywalizacji. W międzyczasie Inquis kończy okrążenie, ale 15 sekund straty do poprzedniego czasu. Kimis został zwycięzcą tamtego wyścigu o 44 tysięczne nad Nidim. Nidi miał wtedy karę 9 sekund, co spowodowało, że spadł na drugie miejsce. Do tej pory było to jedyna Była to taka najbliższa sytuacja, kiedy to Nidi mógł zwyciężyć w jakimś wyścigu. Do tej pory w lidze Formulove to mu się nie udało. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Jak na razie 10. miejsce w kwalifikacjach. Będzie przynajmniej 13. Zobaczymy też, jak pojadą inni kierowcy. No ale tak jak mówiliśmy, Dax, Partek planują nieco inną jazdę, z nieco inną strategią. Także te szyki w kwalifikacjach mogą się pozmieniać. Błąd popełnia Inquis na wyjeździe z drugiego Lesmo. Żółta flaga teraz. Dax w międzyczasie wykręca najszybszy rezultat, minuta 19.130, a Inquis ma problemy z powrotem na tor.
I Partek stwierdził, że wycofa się z sesji, tak więc on nie nabija żadnego czasu. A Inquis, no, prawie wrócił na tor, przekroczył, znaczy zmienił jakby część toru z prawej na lewą i prawie wjechał pod koła jednemu z Red Bulli, to był Grajek. Tak więc no, nie najlepiej wygląda ten powrót na tor, ale już teraz udaje się Inquisowi obrócić i powrócić do normalnej jazdy. Więc mam nadzieję, że 10 minut, które mu wystarczą na to, żeby jeszcze poprawił swój czas. Aktualnie minuta 23,9 daje mu 9. miejsce.
Grajek wbił się na miejsce numer 3. Kolejny zawodnik poniżej minuty 21. Udało się przebić Kondi Lele o 0,2 sekundy, ale do Rudego, do Daxa brakuje jeszcze sporo. Grajek prawdopodobnie niedawno zaczął swój romantyzm z jazdą bez linii. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Wydaje mi się, że to będzie jego pierwszy ligowy wyścig, nie używając właśnie tej asysty. Zobaczymy, jak pokaże się nowy nabytek Red Bulla. Hennessy na miejscu siódmym. Ósmy jest Alu, który powrócił po dwuwyścigowej przerwie. Nie było go w Japonii, nie było go także w Chinach. Za to teraz jest jak na razie na ósmej pozycji. Liseł właśnie rozpoczyna kolejne okrążenie pomiarowe. Remik cały czas bez czasu, tym razem już na oponach najbardziej miękkich.
Czasem na czwartym miejscu Condielele poprawia swój czas po drugim sektorze. Jeżeli utrzyma swoją tendencję, to może przeskoczyć przed Grajka. Jak na razie 0,2 różnicy między obydwoma zawodnikami. Condielele wchodzi właśnie w parabolikę. Wychodzi z niej na prosto startmeta i zobaczymy, czy uda mu się poprawić czas i pozycję.
I wskakuje przed Grajka z czasem minuta 25 sekund. Tak więc Condirele przeskakuje Grajka, obecnie jest sekundę i 0,4 za Daxem oraz 0,7 za Rudym. Okrążenie kończy nam również Remik na softach i nabija on czas minuta 23 180. Zdaje mu to obecnie 10. lokatę, wskakuje między Liseu i Inquiza.
Jak na razie 10. pozycja dla tego kierowcy. No tutaj zawodnicy nie lubią tej 10. pozycji, zdecydowanie od niej woleliby startować z 11, wtedy mogliby założyć dowolne opony na start do wyścigu, które też nie byłyby zużyte. Żółta flaga w sektorze drugim. Co tam się stało?
Z tego co widziałem, to Alu wyjechał poza tor. Alu, który obecnie ma trzeci, nie zauważyliśmy tego. A kierowca McLarena wskoczył nam do pierwszej trójki z czasem minuta 20.003, niecałe 0,2 za Rudym.
Błąd popełnił przed momentem Mr. Ziut, który wyjechał bardzo szeroko z pierwszego Lesmo, a najechał na żwir i to jego okrążenie aktualne nie powinno być naliczone, chociaż jeśli będzie, to i tak nie będzie zbyt szybkie, raczej nie powinniśmy się spodziewać wyższej pozycji niż 13. Jeszcze bardzo szeroki wyjazd z paraboliki, ale nie notuje tutaj zjazdu do alei serwisowej, widocznie ten zjazd... O, udało się jednak przebić czas Nidiego 1/10 szybciej. Teraz kierowca Mercedesa przed Nidim, ale ścina teraz pierwszą szykanę, nie udało się dohamować, nie chciał za bardzo opon swoich zepsuć. A żółta flaga w sektorze pierwszym spowodowana właśnie przez Ziuta. Dax cały czas lideruje w tych kwalifikacjach. Grajek na okrążeniu wyjazdowym, Driver w tym momencie na okrążeniu pomiarowym. A nie, to jest jednak zjazdowe, także zaraz zamelduje się u swoich mechaników Driver, który swoją drogą ma największą frekwencję, jeśli chodzi o całą działalność Ligi Formulove. O ile się nie mylę, Driver opuścił tylko jeden wyścig do tej pory. Zaraz to sobie na szybko sprawdzę. A nie, tych wyścigów chyba było nieco więcej, 2, 3 może nawet, ale niestety nie dam rady chyba tutaj zobaczyć, w ilu wyścigach brał udział.
A, rzeczywiście, tylko jeden wyścig opuścił Driver. Także bardzo ciekawa statystyka. Bardzo wytrwały jest zawodnik McLarena. A Remik w międzyczasie wskakuje na miejsce szóste. Bardzo dobry czas.
To 21 152, więc to są troszkę powyżej 2 sekund za Daxem. Remik jechał trzecie okrążenie na tych oponach, tak więc nie są już one pierwszej świeżości, więc miałem nadzieję, że jeżeli wjedzie jeszcze raz na tor na świeżych softach, to wtedy poprawi ten czas, bo wtedy poprawi swoją sytuację w całym wyścigu ze względu na świeższe opony na starcie do niego. Jedzie on okrążenie zjazdowe, a Grajek za chwilę będzie kończył swoje okrążenie pomiarowe. Jak na razie po drugim sektorze niecałe 0,2 straty do swojego rekordu. Tak więc zobaczymy, czy skończy to kółko, czy będzie zjeżdżał do boksu, ale patrząc po linii, tak wydawało mi się, że będzie zjeżdżał do boksu i tak też się dzieje. Tak więc Grajek chowa się do boksu, 5 minut do końca kwalifikacji i ten kierowca będzie miał jeszcze co najmniej jedną próbę na to, żeby poprawić swoją pozycję.
Mały tłok teraz w sektorze pierwszym. Haas i McLaren jadą tuż, tuż obok siebie. Ciekawe obrazki widzieliśmy w kwalifikacjach w 2019 roku w tej prawdziwej Formule 1, kiedy to wielu zawodników nie zdążyło wykonać czasu pomiarowego pod sam koniec kwalifikacji. Żółta flaga teraz spowodowana chyba właśnie przez Remika, który bardzo wolno jedzie przed paraboliką, ale żeby tutaj nie przeszkodził Inquizowi, który właśnie w ten zakręt będzie wjeżdżać. Tutaj bezproblemowo raczej przebiegło przepuszczenie, chociaż bardzo wąsko jedzie Inquiz. No i z nie za dobrym czasem, ale próbuje po raz kolejny zawodnik Toro Rosso. Alu cały czas na trzeciej pozycji, także bardzo dobry rezultat w kwalifikacjach. Żółta flaga w sektorze trzecim spowodowana po raz kolejny przez Remika, który zdecydował się na zjazd do alei serwisowej. Driver za moment będzie rozpoczynać okrążenie pomiarowe, tak samo Liseu, który jest za nim, Dax jest na okrążeniu wyjazdowym. Zobaczymy, czy tutaj Dax dotrzyma słowa, czy będzie startować gdzieś z dalszej pozycji i popełni tutaj jakieś wykroczenie, za co zostanie zdyskwalifikowany przez grę, czy jednak tutaj nie poświęci statystyk. Bardzo poważny błąd teraz drivera. No ponieważ wiemy, że każde pole position rzeczywiście do statystyki się liczy. A Dax ma tych pole position już na swoim koncie kilka, 6 razy udało mu się zdobyć taki dobry czas. Driver teraz przecina szykanę, nieco skracając sobie czas zjazdu do alei serwisowej. Hennessy na okrążeniu pomiarowym.
Kondilele poprawił swój czas okrążenia, nie zauważyliśmy tego. Jest tylko 4000 za Alu, ale zobaczymy, czy będzie miał jeszcze okazję, żeby poprawić swój czas okrążenia, ponieważ zjeżdżam teraz do alei serwisowej i wydaje mi się, szczerze mówiąc, że Ferrari nie zdołają się uporać z wymianą opon i przygotowaniem bolidu do ostatniego wyjazdu na tor, tak więc może to być już koniec sesji dla tego kierowcy i być może nie skończy już wyżej niż na czwartym miejscu.
Jakieś problemy Daxa teraz na drugiej strefie DRS-u powoduje żółtą flagę. Za nim jest Mr. Ziut, który właśnie go wyprzedza. Chyba gdzieś tutaj Dax będzie chciał się obrócić i popełnić dyskwalifikację. Driver wycofuje się z sesji i robi to na torze, ale żeby tam Grajkowi nie przeszkodził, bo takie boty jadące po torze potrafią być niemałym problemem dla zawodników, którzy dalej jadą. Rudy na wyjazdowym będzie próbował tutaj jeszcze szybciej pojechać. Kondilele wycofuje się z sesji, więcej czasów w jego wykonaniu nie zobaczymy. A Dax no nie, jedzie dalej.
A Inquis poprawił swój czas okrążenia, to 23.156. Niestety nie poprawia on swojej pozycji, pozostaje on na miejscu 12. Minuta do zakończenia kwalifikacji. Zobaczymy, czy Rudy, który się tak odgrażał przed kwalifikacjami, będzie w stanie pokazać coś więcej. Czy zbliży się do Daxa, czy utrzyma swoje drugie miejsce, przekonam się o tym już za niedługo.
Grajek zjeżdża do alei serwisowej, 30 sekund zostało do końca sesji. Dax decyduje się jednak jechać dalej, ale ta jego prędkość na prostej startowej no nie powoduje, no na pewno nie przekonuje nas, że ten zawodnik będzie próbował kończyć okrążenie. Zanim Alu skończył już właśnie kwalifikacje, na trzecim miejscu nie udało się przebić czasu, który wcześniej ustanowił, za to Remik będzie kończyć jeszcze okrążenie. 6 dziesiątych udało się urwać w poprzednich sektorach. Zobaczymy, jak będzie dalej. Oj, ten trzeci sektor przejechany szeroko, ten ostatni zakręt. A parabolika w jego wykonaniu bardzo, bardzo szeroka i zjeżdża do alei serwisowej Remik, także czekamy teraz tylko na Rudego i Daxa. Rudy pokonuje ostatni zakręt.
Bardzo, bardzo szeroko. Bardzo możliwe, że gra tego nie zaliczy i tutaj nie poprawi się kierowca Alfy. A jednak jest nowy czas, minuta 19.556, a Dax, jak widzimy, jedzie do tyłu i za moment już mamy informację, Dax został zdyskwalifikowany, także Rudy ruszy z pole position do wyścigu we Włoszech. No tutaj tego się nie spodziewaliśmy na pewno, ale bardzo duże szanse będzie mieć Rudy w takim przypadku na ukończenie na podium i może dotrzyma słowa. A widzimy wyniki kwalifikacji. Rudy zdobywa pole position, drugi kończy Alu, trzeci Kondi Lele, czwarty Grajek, później Hennessy, Remiek, Driver, Kariksen, Mr. Ziut, Liseł. Dalej mamy poza pierwszą dziesiątką już Inquiza, Nidiego, Partka, Mariana, Daxa. No, jeśli chodzi o tą pierwszą trójkę w zasadzie klasyfikacji generalnej, Nidi, Partek, Dax, to możemy liczyć na dobrą rywalizację.